Szczęść Boże, dzień dobry, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja sobie wędruję tutaj dalej po Fronalpstocku z pięknymi widokami tutaj we Szwajcarii. Nie wiem, za mną te widoczki się rozciągają tutaj z jednej strony i z drugiej strony, także na piękne Alpy. Dzisiaj 12 dzień sierpnia. Dzisiaj będziemy rozważać Ewangelię według świętego Mateusza, 18 rozdział, wersety od 1 do 5, 10 werset i od 12 do 14 wersetu. Ja sobie za chwileczkę zajmę jakieś miejsce, żeby przeczytać Ewangelię, żeby ją nie czytać właśnie jak tutaj sobie wędruję, ale potem jak będę rozważać, to jakoś sobie dalej pójdę, żeby się nie zatrzymywać w miejscu, ale teraz akurat przeczytam tą piękną Ewangelię z takim pięknym widokiem, który będzie za mną. Nie wiem, czy jest to widoczne, może będzie widoczne. O, zobaczcie, jak pięknie, pięknie widać. I w takim tle <laughs> chciałbym przeczytać, z takim tłem, to jest poprawnie chciałbym przeczytać tą Ewangelię. Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nim i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie, nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie i w niebie wpatrują się was się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Moi drodzy, taka myśl mi przyszła tutaj do głowy, że myślę, że ta Ewangelia nam przypomina o wielkiej godności człowieka. Tutaj w kontekście akurat dziecka, to też warto jakby cały kontekst tych czasów, w których Pan Jezus żył, wiedzieć i żeby gdzieś tam był z tyłu głowy, że dziecko faktycznie nie miało jakiegoś takiego statusu nadzwyczajnego w tym czasie. Ono było często porównywane do tego statusu właśnie niewolnika. Właściwie dziecko nie mogło nic.
Nie miało właściwie bardzo mało praw. I Pan Jezus, zobaczcie, postawił dziecko jako wzór. Że trzeba się odmienić, trzeba stać się jak dziecko, czyli zaufać, totalnie zaufać. Ale wydaje mi się, że chodzi o coś więcej, bo to też potem jest przypowieść o zagubionej owcy, że każdy człowiek ma niesamowitą godność. Obojętnie jaki on jest, z jakiego kraju pochodzi, jakim językiem mówi, obojętnie jaką religię wyznaje, obojętnie jakie ma poglądy, obojętnie co sobą reprezentuje, zawsze ma niesamowitą godność. Nawet jeśli by był naprawdę największym grzesznikiem, jakim by mógł być na całym świecie, zawsze ma godność z racji tego, że został stworzony na obraz i podobieństwo Boże i każdy człowiek został stworzony. I myślę, że warto może się dzisiaj skonfrontować z takim pytaniem, w jaki sposób my patrzymy na drugiego człowieka. Czy my czasem nie odbieramy tej godności drugiemu człowiekowi? Czy mamy jakieś uprzedzenia wobec innych ludzi, bo mają inny kolor skóry, inną religię, inaczej wierzą? Myślę, że warto sobie dzisiaj zadać to pytanie, się z tym jakiś skonfrontować. Dobra, tyle. Ja sobie dalej podróżuję tutaj i pięknie sobie tutaj podziwiam widoczki, które są za mną. O, jakbym chciał, żebyście to zobaczyli na żywo. To jest naprawdę wspaniale pięknie. Ja wiem, że kamera po prostu tego nie pokazuje i nie oddaje na pewno, ale myślę ciepło o was w tym miejscu. I tak dziękuję Panu Jezusowi, że tak pięknie stworzył świat, bo to jest naprawdę najważniejszy, najpiękniejszy, bo Jemu się należy chwała. Stworzył świat i stworzył człowieka. Zobaczcie, ten świat mógłby być najpiękniejszy, piękne góry, piękne morze, ale w tym jest człowiek, człowiek, który ma najważniejszą i największą godność, bo został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. Tyle z mojej strony. Dobrego Bożego Dnia Wam życzę. Oczywiście się pomódlmy jeszcze, zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pięknego Bożego Dnia wam życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się jutro. Obiecuję, że znowu zagram z takich pięknych widoczków tutaj z tej góry do porannej impulsy prosto z serca. Fajnie, że jesteście, cieszę się i trzymajcie się mocno. Przeżyjmy ten dzień dobrze z Panem Bogiem. Z Bogiem.